No dobrze, czas podjąć decyzję. <clears throat> Jakie to imię?
Mm. Robert? To na pewno nie jest ale niech będzie. Strzelam po prostu.
Zatwierdź odpowiedź. <clears throat> Robert to jestem ja. A ty Ewa. Tu stoi Łukasz. A odpowiedź brzmi Mateusz!
Mateusz, o ludzie, tak blisko było.
Ewa, Mateusz!
Zupełnie w innym kierunku poszłam.
No dokładnie.
Wiedziałam, że to jest proste polskie takie imię.
Mateusz.
Trudno.
Łukasz, dziękujemy, Harry.
Dziękuję.
Ewa, odpadasz, ale masz dwa i pół tysiąca złotych, które jest gwarantowane.
Wiem. O, dobre.
Proszę bardzo, taka mała formalność na koniec.
Ale
Ja, Mateusz, przepraszam, ja, Ewa.
przyznaję. <laughs> Ja, Ewa Drzymkowska z Ełku, przyznaję, że nie jestem mądrzejsza od piątoklasisty.
Ale masz dwa i pół tysiąca złotych gwarantowane. Dziękuję, Ewa, było mi bardzo miło.
Dziękuję. Dziękuję również. Mi również.
Szkoda, że ten Mateusz się nie przypomniał.
Szkoda.